Siemano wszystkim. Pewnie jak niektórzy widzieli, na iłżeckach miałem małe problemy z autem, a mianowicie straciłem kompresję na jednym silniku, co też spowodowało wyrzucenie częściowo oleju z silnika. Ale jak to mówią, awaria matką tuningu, więc postanowiłem się zająć w końcu samochodem. Po trzech sezonach upalania najwyższy czas był zrobić rewizję. No i okazało się po rozebraniu, że były popękane półki na jednym tłoku, więc postanowiłem kupić cały zestaw tłoków razem z korbowodami. Okazało się, że znalazłem jeszcze grubsze korbowody, a co za tym idzie, postanowiłem więcej w niego dmuchnąć.
Zaczynamy od dziewięć osiem.
Strojenie na benzynie dziewięć osiem kończymy na niecałe zero przecinek sześć bara i mocy osiemset dziewięć koni, dziewięćset pięćdziesiąt cztery niuta. I czas na zmianę paliwa na etanol i jedziemy dalej. Strojenie etanolu kończymy na prawie jeden przecinek cztery bara, co wygenerowało moc tysiąc dwieście dwadzieścia jeden koni i tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem niuta. Teraz tylko A L S i możemy jechać do domu.